Sportowe Tiramisu, Magdalena Wałdoch, witam serdecznie. Wybrzeże Gdańsk pewnie zmierza ku awansowi do Superligi. Dlatego dzisiaj moim gościem jest obrotowy Wybrzeża Łukasz Rogulski. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Łukasz, w sobotę zagraliście wyjazdowe spotkanie z MKS-em Poznań. Jak ocenisz wasz występ?
O, bardzo dobrze. Od dłuższego czasu był to nasz jeden z najlepszych meczy, jaki zagraliśmy. No, wszystko zafunkcjonowało. Obrona, kontra i atak pozycyjny. Każdy dołożył jakąś tam cegiełkę do tego zwycięstwa. Byliśmy przed meczem bardzo ciężkiej sytuacji tak naprawdę, bo jechaliśmy na czterech rozgrywających, w tym jeden całą drogę strasznie źle się czuł. Miał gorączkę przed meczem jeszcze, Jacek Sulej, mimo to zagrał. Mieliśmy parę kontuzji, nawet dzień przed meczem się zdarzyła na treningu jedna i trochę martwiliśmy się o ten mecz, ale jednak udało się. No fajnie, fajnie, że to zafunkcjonowało i że nawet w tak ciężkiej chwili potrafiliśmy zagrać na dobrym poziomie.
Chodzi o Mogielnickiego, tak?
Tak, dokładnie. Chodzi o Krzyśka, który ma problemy z plecami. Nie wiem, czy poważne, ale no, jego ruchomość jest na razie bardzo słaba, ale jakoś walczymy z tym i mam nadzieję, że już na najbliższe mecze będzie wszystko ok.
Wybrzeże jest głównym faworytem do awansu. Musicie wygrać bodajże jeszcze tam 6 spotkań, tak? Żeby awansować. Czujecie już jakąś presję, czy spokojnie?
Dokładnie 6 meczy nam pozostało, żeby mieć już pewny awans. Presja? Może presja nie, ponieważ tak naprawdę no, nic się nie zmieniło. My nadal chcemy wygrywać. Od początku sezonu była presja i nic się nie zmienia teraz, bo chcemy wygrać, chcemy awansować i robimy to, co robimy ciągle.
Skład macie właściwie oparty na prawie samych młodych zawodnikach. Nie obawiacie się, że ta presja będzie jednak mimo wszystko większa pod koniec?
No może to, że jesteśmy młodzi, może troszeczkę nie gra na naszą korzyść. No, fajnie, że mamy Dawida Nilsona, który jest bardzo doświadczonym zawodnikiem. Jacek Sulej też już w swoim życiu trochę gra. No, ale na razie nie widać tego po młodych zawodnikach i to jest fajne właśnie, że bardzo dużo wnoszą nasi trenerzy, którzy są bardzo doświadczeni. No, Daniel Waszkiewicz to jest oaza spokoju, powiedzmy, spokoju i ogromne doświadczenie. No, Damian Wleklak, super człowiek, bardzo dużo wnosi na treningu, dużo pozytywnej energii i oni fajnie się uzupełniają i dzięki temu my może nie czujemy takiej presji. Na treningach jest fajna atmosfera, naprawdę morale są bardzo duże w naszym zespole i chyba dzięki temu właśnie spokojnie, spokojnie dążymy do celu.
Macie bardzo wyrównany skład. Właściwie bywają mecze, w których gra cała szesnastka.
Obserwując wasze spotkania, można zauważyć, że jesteście bardzo zgrani też, co jeszcze stanowi o sile Wybrzeża.
O sile Wybrzeża stanowi na pewno to, że jesteśmy taką grupą nie tylko na boisku, ale też potrafimy się spotykać poza boiskiem. Jesteśmy przyjaciółmi, wielu z nas zna się od bardzo dawna i rozumiemy się doskonale. Myślę, że to jest też ważne i w szatni panuje super atmosfera, razem się śmiejemy, razem żartujemy, razem jeżeli są jakieś problemy, to siadamy i razem je rozwiązujemy i wydaje mi się, że to jest właśnie to.
Ale żeby nie było tak kolorowo, analizując wasze spotkania, trudno jest się do czegoś przyczepić tak naprawdę. Niemniej zdarzają się te momenty przestoju i z czego one wynikają.
No tak, no to jest sport, no nie da się grać non-stop na 100%, no wiadomo, są mecze, w których przeciwnik też stawia jakieś warunki i no to się zdarza, no wiadomo, trzeba to koniecznie wyeliminować, ponieważ jeżeli już awansujemy, jeżeli się uda, to z drużyny z czołówki będą wykorzystywały to bezkarnie i na razie jesteśmy na tym poziomie, gdzie te zespoły z pierwszej ligi nie potrafią może aż tak wykorzystać naszych przestoi, ale myślę, że wszystko wyeliminujemy, jeżeli już zaczniemy grać na tym najwyższym poziomie.
Tak się ten terminarz ułożył, że właściwie już na początku tej drugiej rundy zagraliście z Nielbą Wągrowiec. Tam bardzo dramatyczne i trzymające w napięciu spotkanie. To dobrze, że zagraliście z nimi tak szybko?
Czy dobrze? Nie wiem, tak naprawdę no nie ma to znaczenia. I tak byliśmy zgrani, więc może i dobrze, ponieważ teraz już wiemy, co musimy zrobić, żeby nasz cel, czyli awans, się spełnił i bardzo dramatyczne spotkanie. Ja przeżyłem to najbardziej z ławki na trybunach, ponieważ dostałem czerwoną kartkę i wiem, że naprawdę zrobiliśmy kawał dobrej roboty i dlatego fajnie. No teraz już na to nie patrzymy, że zagraliśmy z nimi wcześniej czy później. Wygraliśmy, zremisowaliśmy i o to nam chodziło.
Kogo jeszcze obawiacie się w lidze?
No, na pewno Malbork będzie ciężkim przeciwnikiem, szczególnie, że gramy u nich na wyjeździe, ale wydaje mi się, że potrafimy z nimi grać, więc raczej się tak nie nastawiamy. Ale na pewno przyszły mecz z Lesznem u siebie i Elbląg to będą zespoły, które prezentują jakiś poziom w tej lidze. Jakiś może niekoniecznie wysoki poziom w lidze, ale ten swój trzymają i to na pewno będą mecze ciężkie.
No właśnie, kolejne spotkanie już w sobotę z drużyną z Leszna. Raczej nie będzie problemów.
Raczej nie powinno być, ale no wiadomo, Leszno ma fajny skład, chociaż ostatnio nie bardzo coś ich wyniki w tej rundzie, ponieważ ostatni remis z Kościerzyną i No dlatego, no nie wiem, mam nadzieję, że to nie będzie ciężkie spotkanie i tak się nastawiamy. Liczę, że wszyscy wrócą już po kontuzjach i będziemy grali w optymalnym składzie. Jeżeli tak będzie, to raczej powinniśmy być spokojni o wynik.
Z każdym meczem na hali gromadzi się coraz więcej kibiców. Czujecie to wsparcie z trybun?
Tak, to jest super, fajnie, że coraz więcej ludzi przychodzi. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej i naprawdę nasi kibice są bardzo z nami zżyci. Fajnie to wygląda. Widać, że piłka ręczna jest potrzebna w Gdańsku na najwyższym poziomie i coraz więcej ludzi przychodzi, mimo nawet, że gramy z tymi słabszymi przeciwnikami, zawsze jest na trybunach te 400-500 osób. Na pewno odczuwamy ten doping i to jest fajne, ale no jednak boisko to jest boisko i tam się tego nie widzi, że tak powiem.
Rozmawialiśmy ostatnio o twojej grze w olsztyńskim Szczypiorniaku. Jakbyś mógł przybliżyć naszym słuchaczom swoją drogę do gdańskiego pierwszoligowca?
Dużo szczęścia przede wszystkim. Moja kariera opiera się przede wszystkim na dużym szczęściu, na początku przynajmniej. Nie trenuję długo, bo trenuję od drugiej gimnazjum, a to jest strasznie późno zacząłem. Mieszkam na Mazurach i tam uczyłem się w gimnazjum tak gminnym, gdzie była piłka ręczna obok w liceum i trener Roxela zaprosił mnie na trening po prostu. Widział, że mam dobre warunki, że może coś z tego będzie. Akurat ja lubiłem kontakt, lubiłem sport, zawsze brałem udział w każdych zawodach. Spodobało mi się i w sumie przypadkiem nawet bez karty zawodnika pojechałem na mecz do Olsztyna. Po prostu się rozgrzać, zobaczyć, jak to wygląda. I tam był właśnie trener ze Szczypiorniaka, który zapytał się, jaki jestem rocznik, że mam fajne warunki, czy nie chciałbym się pobawić w to może bardziej, może nie wtedy profesjonalnie, ale już jakoś poważniej. A ja powiedziałem, czemu nie? No, zaprosił mnie na jakieś zgrupowanie. Tam może się pokazałem, dostałem się do jakiejś kadry województwa. No i tak powoli, powoli gdzieś jakieś zawody, ktoś tam mnie zauważył. Szczerze powiem i jestem tego świadomy, że przez większość czasu nie potrafiłem grać dobrze w piłkę ręczną, dużo szczęścia, dobre warunki. Później udało mi się dostać na szeroką kadrę juniorską. Też zdaję sobie z tego sprawę, że tylko i wyłącznie dzięki warunkom. Tam byli trenerzy z SMS-u, którzy pytali się po prostu, kto by chciał przyjść do szkoły. No powiedziałem, że czemu nie, okej, wszyscy tak mówili, więc ja też to powiedziałem, że chcę. No i zadzwonili trenerzy właśnie z Gdańska. Stwierdziłem, że nic mnie nie trzyma tam w Kętrzynie, skąd pochodzę i czemu nie, wyjeżdżam. Pojechałem na testy, udało się. Tam trener z Gdańska jest też z Mazur, z moich rejonów i naprawdę, naprawdę się za mnie wziął. No i teraz ciężką pracą, ciężką pracą, naprawdę ciężką pracą.
Jestem tu, gdzie jestem.
Jesteś jak do tej pory najskuteczniejszym zawodnikiem Wybrzeża, ale nie będę pytać, z czego to wynika, bo to jest sport drużynowy. Niemniej zapytam cię o wyróżnienie, które cię niedawno spotkało. Sportowa Nadzieja Gdańska. Spodziewałeś się tej nagrody? Jak to odebrałeś?
Nie, zupełnie się nie spodziewałem. W ogóle przypadkiem znalazłem jakiś plebiscyt na internecie na najpopularniejszego sportowca i gdzieś właśnie stamtąd się zaczęło to. Później dostałem zaproszenie na tą galę sportu. Super wyróżnienie, naprawdę bardzo się ucieszyłem i jest to dla mnie bardzo motywujące. Cieszę się, naprawdę się cieszę i mam nadzieję, że spotka mnie to jeszcze nie raz. I może nawet uda mi się zająć tam jakieś wyższe miejsce albo dostać jakąś nagrodę poważniejszą.
Przejdźmy może do kadry. Stosunkowo niedawno odbyły się Mistrzostwa Europy w Danii. Oglądałeś? Jak wrażenia?
Jasne, oglądałem tą grę, wielu moich znajomych grało. Liczyliśmy może, no nie wiem czy na więcej, ale wydaje mi się, że optymalne miejsce, zajęliśmy miejsce. No szkoda niektórych meczy, bo mogło być lepiej, ale super, no kadra, mimo że jest w wielkiej przebudowie i widać, że są nowe warianty wprowadzane, nowi, nowi ludzie, to funkcjonuje to nawet nieźle i myślę, że to ku dobrej drodze dąży. Mamy mistrzostwa u siebie w 2016 roku w Polsce i myślę, że na te mistrzostwa będziemy dobrze przygotowani jako kadra na zawody.
Skoro już jesteśmy przy kadrze, zanotowałeś kilka występów już w kadrze B polskiej reprezentacji. Czy możemy się spodziewać czegoś więcej? Jak to wygląda? Czym dla ciebie to też było?
Było dla mnie to tak samo ogromnym wyróżnieniem. Kadra B to jest nadal kadra seniorska, więc to już jest poważne granie. Czy można się spodziewać więcej? No, nie ode mnie to zależy, ja się staram jak najbardziej. Wiem, że na razie jeszcze odstaję, mocno odstaję fizycznie i no nie wiem czym umiejętnościami, ale na pewno jeszcze długa droga przede mną, ale na pewno obiecuję, że będę pukał do tej kadry bardzo głośno.
I jakie są twoje cele jako zawodnika?
Najbliższy cel to jest awans. Nic więcej się dla mnie tak naprawdę nie liczy. No i żeby to był awans taki pewny, wywalczony naprawdę dobrą grą. A później to już to, żeby udało nam się w tej Superlidze, jeżeli awansujemy, coś uwojować i żebym pokazał się tam z jak najlepszej strony. To chodzi o cele moje indywidualne.
I tego ci życzę. Moim dzisiejszym gościem był obrotowy Wybrzeża Gdańsk Łukasz Rogulski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.